Twój instynkt rodzica natychmiast się włącza. Sprawdzasz kuchnię gazową, wszystkie kurki zakręcone. Mimo to zapach staje się coraz intensywniejszy. Dzwonisz do zarządcy wspólnoty. Nikt nie odbiera. Wyobraź sobie taką sytuację. Jest zwykły wtorkowy poranek. Przygotowujesz śniadanie dla dzieci przed szkołą. Gdy nagle twoja 9-letnia córka mówi: tato, dziwnie pachnie jak na stacji benzynowej. Twój instynkt rodzica natychmiast się włącza. Sprawdzasz kuchnię gazową. Wszystkie kurki zakręcone. Mimo to zapach staje się coraz intensywniejszy. Dzwonisz do zarządcy wspólnoty, nikt nie odbiera. Zostawiasz pilną wiadomość. Wysyłasz maila z tytułem: możliwy wyciek gazu. Pilne. Przez następne 2 godziny zarządca nie odzwania. Zaniepokojony dzwonisz bezpośrednio do pogotowia gazowego. Technicy przyjeżdżają w 15 minut. Diagnoza: poważne rozszczelnienie głównej instalacji gazowej w piwnicy. Natychmiastowa ewakuacja całego budynku. Gdy wreszcie udaje Ci się skontaktować z zarządcą, dowiadujesz się, że inni mieszkańcy również zgłaszali dziwny zapach już 3 dni wcześniej. Zgłoszenia zostały zignorowane. Nazywam się Anna Wojsław, jestem prezesem Imperium Zarządzania Nieruchomościami. Podobne sytuacje przytrafiają się tysiącom mieszkańców wspólnot mieszkaniowych w Polsce, gdzie opóźniona reakcja na awarię nie jest tylko kwestią dyskomfortu czy dodatkowych kosztów. To bezpośrednie zagrożenie dla ludzkiego życia. Awarie są czymś, o czym wolimy nie myśleć. Są czarnym scenariuszem, który wolimy od siebie odsuwać. Problem w tym, że możemy je odsuwać tylko wtedy, gdy naprawdę się nie wydarzają. A gdy już dojdzie do awarii, wtedy opóźnienia w reakcji ze strony zarządcy nie są zaniedbaniem, stają się realnym zagrożeniem. Przeciętny czas oczekiwania na reakcję typowego zarządcy w sytuacjach awaryjnych to od 48 do 72 godzin, to prawie 3 dni, podczas których awaria się pogłębia, a koszty naprawy lawinowo rosną. Co gorsza, w tym czasie zagrożenie dla zdrowia i życia mieszkańców może osiągnąć poziom krytyczny. Najbardziej szokujące są dane finansowe. Naprawy wykonane w trybie awaryjnym są dwu-, trzykrotnie droższe niż te same prace wykonane planowo. Awaria pompy instalacji deszczowej, której naprawa kosztowałaby 1000 zł, po kilku tygodniach i przy intensywnych opadach deszczu woda przedostaje się do hali garażowej, zalewając podszybia wind. Prowadzi do kosztów sięgających około 80 tysięcy złotych. To nie są abstrakcyjne liczby, to realne pieniądze, które mieszkańcy muszą wydać z powodu opieszałości zarządcy. Dlaczego większość zarządców reaguje z tak niebezpiecznym opóźnieniem? Mechanizm jest prosty i alarmujący. Po pierwsze, typowy zarządca nie posiada żadnego systemowego podejścia do obsługi awarii. Zgłoszenia są zapisywane na przypadkowych kartkach, przekazywane ustnie między pracownikami lub po prostu ignorowane po godzinach pracy. To jak prowadzenie oddziału ratunkowego bez systemu dzielenia pacjentów. Pilne przypadki czekają w kolejce za rutynowymi kontrolami. Po drugie, większość zarządców współpracuje z przypadkowymi, niezweryfikowanymi kontrahentami, którzy nie są zobowiązani do szybkiej reakcji. Kiedy w końcu zarządca podejmie działania, często okazuje się, że hydraulik czy też elektryk może dopiero przyjechać za tydzień. W tym czasie awaria może przerodzić się w katastrofę. Po trzecie, występuje to, co nazywam syndromem przepaści. Zarządca staje się taką właśnie przepaścią między mieszkańcem a fachowcem. Mieszkaniec nie może skontaktować się bezpośrednio z osobą, która ma usunąć awarię, a zarządca nie przekazuje informacji żadnej ze stron. To jak gra w głuchy telefon, gdzie stawką jest Twoje bezpieczeństwo. Konsekwencje opóźnionej reakcji na awarię są druzgocące. Dla każdego mieszkańca to gigantyczne, niepotrzebne wydatki. Średni koszt usunięcia skutków przeciągającej się poważnej awarii to od 300 do nawet 800 zł na mieszkanie. To pieniądze, które mogłyby zostać w Twojej kieszeni, gdyby zarządca zareagował natychmiast. W skali całego budynku mówimy o setkach tysięcy złotych wyrzuconych w błoto. Poza tym wpływ takich sytuacji odczuwamy nie tylko w portfelu. Zakup mieszkania to często ogromny wydatek, a ten wydatek ponosimy po to, żeby żyć w spokoju i cieszyć się komfortem. Ciężko jednak cieszyć się, gdy nieustannie walczymy o swoje prawa. W Imperium stworzyliśmy system, który całkowicie eliminuje problem opóźnionej reakcji na awarię. Nasze podejście opiera się na czterech niepowtarzalnych filarach. Filar pierwszy. Kompleksowy system obsługi zgłoszeń. Każde zgłoszenie, niezależnie od drogi wpływu, jest natychmiast rejestrowane w systemie. Zgłoszenia awaryjne są automatycznie oznaczane jako priorytetowe i obsługiwane poza kolejnością. Filar drugi. Centrala AI działająca 24 na dobę. Nasz zaawansowany system obsługi zgłoszeń działa całodobowo, przez wszystkie dni w roku. Zgłoszenia awarii o 2 w nocy czy w Sylwestra? Nasz system przyjmuje Twoje zgłoszenie o każdej porze i przekaże je do dyżurującego technika. Dodatkowo mieszkańcy również mają bezpośredni kontakt do konserwatora, który niezwłocznie po przyjęciu zgłoszenia podejmuje interwencję. Filar trzeci. Regularne inspekcje zapobiegające awariom. Nasi zarządcy osobiście odwiedzają każdą nieruchomość raz w tygodniu, przeprowadzając kompleksową inspekcję według szczegółowej checklisty. Dzięki temu wykrywamy 70% potencjalnych awarii, zanim się pojawią. To podejście proaktywne, a nie reaktywne. Nie czekamy na problem, tylko aktywnie go poszukujemy i eliminujemy. Filar czwarty. Protokoły działania w sytuacjach kryzysowych. Dla każdego typu awarii mamy opracowany szczegółowy protokół postępowania, który eliminuje opóźnienia związane z podejmowaniem decyzji. Nasi pracownicy wiedzą dokładnie, co robić w każdej sytuacji. Od drobnego przecieku po poważny pożar. Nie ma miejsca na zastanawianie się i niepewność. Jest tylko szybkie, zdecydowane działanie. Efekty naszego podejścia są natychmiastowe i mierzalne.
95% zgłoszeń awaryjnych w Imperium jest obsługiwanych w ciągu 2 godzin od zgłoszenia, a 99% w ciągu 6 godzin. To nie tylko liczby, to spokój ducha mieszkańców, którzy wiedzą, że w sytuacji kryzysowej nie zostaną pozostawieni sami sobie. Szybka reakcja na awarię to również wymierne oszczędności finansowe. To jest wartość błyskawicznej reakcji mierzona nie tylko w złotówkach, ale w jakości życia każdego mieszkańca. Szybka reakcja na awarię to nie luksus, to absolutna konieczność dla każdej wspólnoty mieszkaniowej, która chce uniknąć katastrofalnych kosztów i chronić spokój swoich mieszkańców. Jak zawsze przypominam naszym klientom, kto tanio kupuje, dwa razy płaci. Pozorne oszczędności na zarządcy, który nie inwestuje w system szybkiej reakcji, prowadzą do ogromnych wydatków w przyszłości. Odwiedź naszą stronę lub zadzwoń pod numer wyświetlony na ekranie, aby umówić się na bezpłatny audyt procedur awaryjnych w Twojej wspólnocie. Sprawdzimy, jak wygląda obecny system reagowania na awarię i przedstawimy konkretne rekomendacje jego usprawnienia. Nie czekaj na kolejną awarię, by przekonać się, jak kosztowne może być opóźnienie. Każda minuta zwłoki to Twoje pieniądze wyrzucone w błoto i Twoje bezpieczeństwo wystawione na ryzyko. Zadbaj o swoją wspólnotę już dziś.